Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa egzemplarze nowej gazety Just Kick It wersja niemiecka. I popatrzcie, co mamy w środku. Jedną kartę limitowaną z Road to Qatar. Mamy tutaj Masona Mounta, a po drugiej stronie Robin Koch. Do tego mamy zestaw sędziego, czyli czerwona kartka, żółta kartka i gwizdek. Otworzymy, zobaczymy, jak to wygląda z bliska. No i to, co zapewne wszystkich Was ciekawi, co będzie w kolejnym niemieckim wydaniu. Ok, moi kochani, są limitki Mason Mount, Anglia i Robin Koch, Niemcy. Do tego mamy zestaw sędziego. Fajna sprawa. Tylko jakby to powiedzieć, to są <laughs> bardzo takie plastikowe te karty, więc do zabawy głównie. No i co? Gazetka. Otwieramy i zobaczymy, co w środku. Wszystko jest tutaj opisane, co można trafić. Jedna limitka z dwudziestu pięciu możliwych, czyli Xhaka, Draxler, Hazard, Sabitzer i wiele, wiele innych. Z dwunastu zostanie trzech, którzy awansują do mistrzostw. Neymar. Tutaj mamy gwiazdy sezonu w Bundeslidze. Krzyżówka, plakaty, Gündogan, Harry Kane, Bellingham, De Bruyne. Tutaj mamy Salzburg, Zany, kolekcja z Harrym Potterem. Jest wzmianka na temat nowej kolekcji Top Class. I mamy tutaj limitki malutkie, X X L, jak również karty Platinum można zdobyć, jeżeli się zrobi zakupy na stronie Panini. I tutaj właśnie mamy na temat kart Panini Top Class i naklejek. No i jeszcze również FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia dwa naklejki.
No i powoli zbliżamy się do końca. I co będzie w kolejnym wydaniu? No pięknie! dwanaście kart, czyli dwie saszetki i limitka z Robertem Lewandowskim. Do tego dwie saszetki z naklejkami, więc mega będzie egzemplarz. ósmego kwietnia wyjdzie to. Więc za ponad miesiąc, no już się nie mogę doczekać. Robert Lewandowski na karcie limitowanej. Super. Okej. Tak więc moi kochani, dajcie znać, co myślicie odnośnie tego nowego egzemplarza gazety Just Kick It wersja niemiecka. W każdej jest limitka z Kataru i zestaw sędziego. Ok, to by było wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.